Witam wszystkich 9 listopada w niedzielę. Próbowałam zrobić test nowego mikrofonu, ale okazało się, że nie pasuje do mojego iPhone'a, więc lipa. Więc na razie nagrywam bez mikrofonu na innym telefonie. Mam nadzieję, że głos będzie dobry i muszę poszukiwać nowych rozwiązań. <laughs> Stary mikrofon się po prostu uszkodził. Taki widok jest właśnie charakterystyczny dla listopada w moim malutkim ogródeczku miejskim, podmiejskim. I właśnie cieszę się, że nasadziłam tych irg, bo te pierwsze kolory na pierwszym planie to irgi. Też przemieszane z paprociami, które początkowo były tutaj same, ale któregoś roku zjadły je ślimaki i więc posadziłam też irgi, żeby na sytuację, gdyby zostały zdziesiątkowane paprocie, żeby coś tu było. I te irgi się bardzo pięknie rozrosły i no, cały rok wyglądają ładnie, to znaczy cały rok, kiedy mają liście, bo irgi są różne odmiany, a to jest odmiana, która traci liście. Jednakże większość z tego sezonu ogrodniczego są zielone, a teraz na jesieni właśnie bardzo pięknie wyglądają. To jest coś cudownego, liście są śliczne, czerwone, ale równie piękne są ich owoce czerwone, owoce jesieni. Nakręciłam przed chwilą też takiego shortsa o owocach jesieni. Także to jest jedna sprawa, piękne widoki i warto tę irgę mieć. Druga sprawa, powoli wykonuję już prace jesienne. Tutaj właśnie przesadziłam już róże w to miejsce, gdzie wysadziłam z kolei hortensję, co planowałam już wcześniej. Ta hortensja tutaj ogrodowa nie kwitła, więc wsadziłam ją do takiego kosza, zaraz to pokażę, do kosza, słynnego kosza z Action. Kiedyś powiedziałam, że z Pepco, te słynne kosze są z Action przecież. Takiego, co to wszyscy wiedzą, jak wygląda. Przycięłam też trochę róże, żeby tak mi na jesieni nie chybotały. Trochę mi było żal tą siluetę uciąć. Róże z serii Silueta kiedyś mi się nie podobały. Miałam chyba naturę siluetę, czy kilka takich kolorów bladych i one mi się nie podobały, ale ta Purple Silueta jest bardzo piękna, kwitnie świetnie i przycięłam ją jednakże. Bardzo mi było żal, bo ten pęd się tak pięknie zwisał, ale boję się, że się połamie na zimnie. I tak samo tutaj angele i róże Plezenterii, mimo że wyglądają bardzo zdrowo. A tu właśnie przesadziłam lemon siluetę, która była tam z tyłu w cieniu i ta lemon ma mi się tutaj razem z tą purple, lemon oczywiście żółta, purple oczywiście purpurowa, czyli różowa, właściwie fioletowa, taka różowa, mają mi się tu pięknie komponować. Druga sprawa, wysadziłam dwie trawy rozplenice, które tutaj kompletnie już nie pasowały, bo roślina się rozrosła i brakowało im słońca, a nie oszukujmy się, rozplenice potrzebują słońca, więc może im będzie lepiej u mamy. Tutaj zasadziłam trochę cebulek, wsadziłam też winnika zmiennego, elegans, którego nigdy do tej pory nie udało mi się wyhodować, bo mi padał, więc podejście numer może 3 albo 4. I również tutaj w miejsce drugiej rozplenicy, a propos, tak pięknie wyglądają te rozchodniki okazałe. To jest właśnie roślina też, którą warto na jesieni mieć, zaraz po irdze. Piękna, prawda? Taka sukulentowata, takie ma gromadzące wodę właśnie pędy i liście. Strasznie, strasznie lubię te rozchodniki, bardziej właśnie w odmianie w tym kolorze, bo jeszcze są biało kwitnące. No i tu wsadziłam oczywiście różę. Długo się zastanawiałam, którą różę. No i z tych, co przyszła, bo właśnie zapomniałam powiedzieć, że przyszły róże od pana Hyżego. Wsadziłam perfumę Garden Princessin Marie Jose. Jeszcze się tylko cofnę, żeby nie być gołosłowną. Opakowanie od pana Hyżego. Proszę bardzo, róże ogrodowe. Tutaj leży i wypakowane róże czekają. Jak wiadomo, ja nie dysponuję czasem, żeby tak codziennie siedzieć na przykład 5 godzin. Zazdraszczam tym, którzy mogą siedzieć tyle na ogrodzie, bo w lecie może mi się czasem, chociaż w lecie nie ma tyle pracy, czy może na wiosnę czasem się zdarzało, teraz jest kłopot. To jest ten słynny kosz z Action. Tu przesadzona nie różyczka, tylko hortensja. Ona się nazywa jakaś Early Blue, a ta, która się bardzo udała, przesadzona w tamtym sezonie, Purple nie. Ona kwitnie tak na różowo, nawet jeden kwiatuszek tu, bukiet, coś tam, coś tam rose, może bukiet rose, przekręcam czasem. Jeszcze tak przy okazji, jak tu jestem przy tych kącikach jesiennych, to powiem, że wiem, że wielu ludzi już wysadzało dalie, ale ja się tak nie spieszę, bo tu u nas we Wrocławiu, jak widać, nie jest jeszcze tak źle. Raz tam było +3. Trochę się odbarwiły te kolory, bo Franz Kafka to jest ta dalia. Zwykle jest taki bardziej różowy, więc to zimno je odbarwiło. To ciekawe, bo róże na przykład na jesieni są bardziej wybarwione. Ale i tak wyglądają pięknie. Ja nie mam doświadczenia z daliami. Kiedyś moja mama sadziła, ale potem mieliśmy długą przerwę i teraz po przerwie próbujemy ponownie jakby implantować do ogrodów. Mama na nie mówi w ogóle georginie, chyba tak się mówiło.
Moja mama pochodzi z Małopolski i nasza rodzina w ogóle wyjściowo z Małopolski. Być może tak się mówiło właśnie Małopolsce, Georginie, a nie Dalie. I uważałam, że są kłopotliwymi roślinami, bo trzeba te bulwy przechowywać, ale od tamtego sezonu właśnie udało mi się jakoś, że na przykład ten Franz Kafka pięknie mi zakwitł w tym roku. Reszty już nie ma, ale Franca zostawiłam. Oczywiście tu przepiękne ogniki. Jeszcze ostatnie kwiaty róży Lola z grupy z kolei Starlet. Mam jeszcze jedną różyczkę nie od pana Hyżego, to było z Leroy. To jest Climbing Bonika, czyli odmiana Boniki, a wzięłam, bo mi się strasznie podobały te owocki. No i Bonika, wiadomo, nie trzeba przedstawiać Boniki. Samej Boniki bym nie wzięła, bo jest taka już, nie chcę powiedzieć oklepana, ale chciałabym jakieś inne odmiany. Tu pokazuję, co jeszcze kwitnie, w sensie zawilec japoński i piękne kwiaty od szczawika. Natomiast jeszcze tu róża balu, nawet jeszcze nie wszystkie begonie przykwitły. O, proszę, nawet liście fasolnika egipskiego. Natomiast samej boniki bym nie wsadziła, ale climbing właściwie się tak mówi i z owocami, no to czemu nie? Tu oczywiście piękne kwiaty drzewka truskawkowego, czyli chruściny jagodnej, inaczej drzewko poziomkowe. Z pewnością przemarzną, w sensie kwiaty, bo liście są zimozielone, przynajmniej u nas we Wrocławiu wytrzymują. Tak wygląda mój ogród, a tu podeszłam, żeby pokazać jeszcze kwitnącą różę Pink Forest Rose. Bardzo, bardzo ją lubię. Nie jest taka bardzo okazała, nie jest to jakaś tam róża wielkokwiatowa, ale naprawdę przyjemna róża i przede wszystkim kwitnie w półcieniu. Z tych różnych owoców jesieni tutaj jeszcze ognik w odmianie, ognik, no mówi się szkarłatny, ale w odmianie żółtej. Tam mam głównie pomarańczowe. Czerwonego nie mam w ogóle. Mam kilka pomarańczowych i Orange Glow na pewno taki kupowałam i jeszcze właśnie żółty o nazwie teraz jakiej konkretnie nie pamiętam. Ciekawe, że są jeszcze liście tego Jacka Frosta. To nie są niezapominajki, tylko brunery. To są te bibliny podobne do niezapominajek. Czeka też mnie wysadzenie tego suchodrzewu. To jest następny etap. Tu już mogę sobie wejść na rabatę, bo usunęłam liście host, czyli funki. Natomiast czym mogę się pochwalić, to też w szorcie zawarłam. Mam wspaniałe winorośle, owoce, <laughs> nie ukrywam, od pana sąsiada. Też owoce na różach niektórych. To jest pewnie Perennial Blue. Mam w dwóch odmianach właśnie Winorośle i bardzo mnie to cieszy. Zawsze marzyłam, żeby mieć te winorośle. Natomiast tutaj też są owoce jabłoni Royal Malus, takiej penduli, czyli zwisającej. Bardzo też fajna, taki w kąciku tutaj mi rośnie i w tym moim ogrodzie od północy radzi sobie tutaj całkiem nieźle. Także na pytanie, czy coś jeszcze kwitnie 9 listopada, tak kwitnie oczywiście i trochę oczywiście trochę są oszukiwane te kwiaty, bo tutaj palcem pokażę, w tych koszach są wsadzone gotowce, jakieś chryzantemy czy tam wrzośce, ale moja dalia całkiem nieźle. I tutaj ta róża Starlet, ta róża jest w ogóle w donicy. Nie wszystkie sadzę róże.